Angelika, bardzo się cieszę, że Ciebie widzę w końcu. Dlaczego Cię nie było na eventach ostatnich?
Wiesz, mamy teraz bardzo fajne życie, mamy małą córeczkę, która pochłania praktycznie dziewięćdziesiąt procent naszego czasu i zazwyczaj te eventy są wieczorami, y, gdzie już się szykujemy do kąpieli, do spania. To jest takie nasze oczko w głowie i my bardzo nie chcemy się z nią rozstawać. I ja mogłabym czasami e, sama pójść, dostajemy mnóstwo zaproszeń, natomiast jakoś tam, powiem Ci, wygodniej w domu. Ja jestem bardzo taką domatorką, natomiast dzisiaj z sympatii do chłopaków, e, no z przyjemnością było mi się tutaj pojawić.
Zrobiłaś wyjątek, ale jednak na co dzień, jak wspomniałaś, pochłania Cię macierzyństwo. Tak. I tutaj pytanie o Szarlotkę, czy ona wyrośnie na influencerkę? Bo ona sobie bardzo dobrze radzi przed kamerą, no trzeba to przyznać.
Ona sobie radzi rewelacyjnie, e, jednak od małego, już od porodu gdzieś tą kamerę obok siebie ma. E, Natomiast e, absolutnie jej tego nie narzucam, wręcz w drugą stronę będę gdzieś tam dystansować ją od tego. Em, Mimo że to nie jest łatwe, bo jednak, wiesz, nagrywamy na YouTubie i gdzieś tam ona jest częścią naszego życia i też ją pokazujemy. E, Jednak wydaje mi się, że tak bardzo mocno gdzieś zakotwiczamy w niej sport, e, tą miłość do sportu, że ona jest pochłonięta tym na maksa, więc możliwe, że będzie kiedyś znaną tenisistką, możliwe, że będzie panią, która będzie pracowała w banku, na poczcie. Nie interesuje mnie to, mam nadzieję, że po prostu będzie szczęśliwa i będzie miała z nami cudowną relację.